Dzień dobry.
Welcome. Witam wszystkich serdecznie.
Popatrzcie na tą różową wodę.
To jest zjawisko cudo w Australii.
To nie są chemikalia.
Patrzcie na to, na tą różową wodę.
Po prostu zjawisko natury.
To jest algi, bakteria i temperatura wody. Będąc w Australii przez 43 lat, pierwszy raz widzę takie zjawisko.
Weszłam tutaj troszkę głębiej na taką ścieżeczkę, aby zobaczyć dalej w środku, jak to wygląda.
Nikt nie wie, jak to długo będzie miało ten piękny kolor. Może zginąć po paru dniach albo paru godzinach.
W Australii mamy kilka dużych takich jezior różowych. Zaczekajcie, pokażę je Wam.
Muszę stąd wyjść, bo tutaj jest dużo żmij i ja nie chcę spotkać żadnego tutaj na mojej ścieżeczce. Jest pełno ludzi, którzy przyjechali tutaj oglądać. Było ogłoszone w telewizji. I ja jestem bardzo zadowolona, bo to jest niedaleko mojego domu. Mamy różowe jeziorko bardzo daleko w Australii, tysiące kilometrów, ale to jest pierwszy raz, który się zdarzyło w tej miejscowości, gdzie my jesteśmy.
Mówię swoim głosem już po nagraniu w niektórych częściach filmiku, dlatego że jest dużo ludzi i każdy nagrywa i coś mówi. Jest duży szum.
Dlatego flamingos mają różowe pióra, bo flamingos jedzą shrimps, krewetki, a one jedzą algi.
Tutaj nie ma krewetek, ale widziałam ryby.
Gdy flamingos zjedzą te shrimps, ich organizm przetwarza kolory i zamienia ich skrzydła i pióra na kolor różowy. Jak mówiłam, widziałam ryby, widziałam pływające kaczki, jednego ptaka w wodzie, wydaje mi się, że nie żył. Nie wiem jeszcze, jakie inne stworzenia tutaj są, żmije, ale też na pewno jest bardzo dużo komarów.
Dużo nagrane.
Tak jak mówiłam wcześniej, bakteria, algi, temperatura, a także wysoki poziom soli to są składniki, żeby natura zrobiła takie cudo, które teraz podziwiamy.
Got heaps nagrane. Can't think it.
But I have noticed that ducks still swimming in this water.
Yeah, they don't mind it.
Zauważyłam, że kaczki pływają w tej wodzie. I też będą tutaj żmije. Widzicie tam bakterie i algi, białawy kolor, różowawy? Tak jak bita śmietana. Cudo nad cudami. W nocy tutaj wieczorem jest dużo komarów, bardzo dużo komarów. Ale tak wejść na parę minut, to jest, można się ich pozbyć prędko. Widzicie te małe, małe takie krzaczki, które wyrastają? To są wszystkie mangroves. Nazywają się mangroves. One zatrzymają wszystkie robactwo i powodzie w większości, bo na drugiej stronie tego mostku jest rzeka.
I one nie są w ogóle likwidowane. To jest zarząd, gdzie moja nawet córka pracuje, że nie można tego zlikwidować. Nie wolno. Po prostu nie wolno, bo jest bardzo pożyteczne dla natury.
Na przykład to jezioro, popatrzcie, jest całkiem różowe i tam było bardzo dużo soli w tym miejscu. Gdy pojemność, ilość soli się zmniejszyła, to ta właśnie woda zamieniła się z powrotem na niebieską i nie było tego koloru różowego przez 10 lat. Tam w głębi, popatrzcie, jest ocean i tutaj z lewej strony jest ocean i mają normalny kolor. A to różowe jezioro ma bardzo mocny kolor różowy i nie zmienia koloru nigdy. Zawsze jest w takim intensywnym kolorze. To wygląda naprawdę przepięknie. A tutaj widzicie ten olbrzym różowy. To kiedyś była kopalnia soli i to pozostało teraz różowe, dlatego że zostawili na pewno dużo soli, a obecnie jest tam tego kopalnia czy wyrobu gipsu. To jezioro jest tylko 2 godziny jazdy autem od Adelaide. Ja byłam w Adelaide, nie miałam okazji zobaczyć, dlatego że wtedy w Brisbane nie było tego różowego koloru i nie interesowałam się tym, nie wiedziałam. Ale teraz bym chętnie zobaczyła takie ogromne turystyczne miejsce. A to jezioro ma 600 metrów długości. W Australii jest dużo takich pozostałości po wykopaniu soli i właśnie wszystko zamieniło się w różowy kolor. Mają dobrą, gorącą temperaturę, dużo bakterii i algi, dlatego że widzicie, to jest wszystko wśród zieleni i ten różowy kolor pozostaje. A to różowe jezioro jest mniej znane. Tam dalej widzicie, jest normalne jezioro niebieskie, a jeszcze dalej jest ocean. Tutaj widzicie, są domy, ludzie mieszkają. Także są różne różowe jeziora, gdzie można zapłacić mieszkanie
I po prostu mieć taki urlop, obejrzeć, jak to wszystko wygląda i dowiedzieć się pięknej historii. Mam nadzieję, że się Wam to spodobało, zobaczyliście coś innego, dlatego że w Polsce takiego czegoś na pewno się nigdy nie zobaczy. Dlaczego? Dlatego, że nie ma takiej ciepłej temperatury. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.